Następnego ranka u bram Dalaranu. Jej, w końcu mamy plugastwa.
Magowie Kirintoru! Jestem Arthas, pierwszy spośród rycerzy śmierci króla Lisza. Otwórzcie bramy i poddajcie się potędze plagi!
Witaj, książę Arthasie. Jak się miewa twój czcigodny ojciec?
Lordzie Antonidasie, po co ten sarkazm?
Ja i moi bracia przygotowaliśmy się na twoje przyjście. Stworzyliśmy magiczne zapory, zniszczą każdego nieumarłego, który spróbuje przez nie przejść.
To upierdliwa misja.
Nie powstrzymają mnie te żałosne sztuczki, Antonidasie.